Dzień dobry. U mnie nie ma zbędnych przedmówek. 19 sierpnia. I tak nigdy cię nie poproszę o klikanie niczego tu, ani tam, ani tu. Rano toaleta. Owoce specyficzne, ale też nie będę detalować jej tu. Owoce ze straganu drogie. Decyzja co dalej, a ponieważ gorąco niemiłosiernie, idziemy na plażę. A tu katastrofa. Plaża mała, wąska, syfiasta i cholernie zatłoczona. Trudno metr kwadratowy znaleźć. Woda zasłona, ale prysznic jest chociaż. Po kwadransie znów jesteśmy spocone. Plecaki ciężkie, upał, kierujemy się w stronę głównej. Olewają nas generalnie, śmierdzi padliną, w końcu pomaga znajomy piekarz. Ale nikt nie jedzie w naszą stronę, czyli na południe. Po kawałeczku jakiś urzędnik ze szpadą wywozi nas z autostrady. Zatrzymujemy się przy sprzedawcach melonów z Sycylii. Częstują nimi i mocnym domowym winem. Spod ziemi pojawia się albinos mówiący perfekt po angielsku. Takiego drugiego to tu ze świecą szukać. Z piskiem opon zatrzymuje się daleko za nami na zakręcie, powodując niemalże karambol. Kombi z zaciemnionymi szybami. Cofa. Kolega, pasażer, jest śmiertelnie przestraszony i oburzony tym, co wykonał kierowca. Pada hasło Reggio di Calabria. Pełne euforii wsiadamy. Wracają z wakacji w Praia do domu na Sycylię, czyli mamy zapewniony transport długodystansowy. Kierowca wydaje się być dziadkiem intelektualistą, z drugim nieco gorzej. Więc pierwszy jest prawnikiem, a drugi pracuje w kamieniołomie. Tak zrozumiałam. Rezygnują z autostrad, że niebezpieczna, ale chyba z oszczędności. Droga bardzo zakręcona i malownicza. Przystanek na kawę. Zmierzcha. Wyjeżdżamy na prom. Pół godziny rejsu. Jesteśmy padnięte. Messyna przejazdem. Przystanek w przepięknej i najdroższej Taorminie, jak twierdzą wszyscy Włosi. Spacer bulwarem, przekąska w barze, coś swojskiego, jakby kulka z ryżem w panierce. To to, co jedliśmy w Kalabrii. Arancinos. Plus Heineken, Giardini Naxos. Tłumnie, ale ledwie już żyjemy. Jedziemy dalej. Autostrada usypia, no i śpimy. Budzi nas nagłe zatrzymanie się, patrzymy, jesteśmy na jakimś pustkowiu przed bramą wjazdową do domu. Przerażenie. Co teraz? Przywieźli nas do swojego domu na wsi. Oferują spanie Chcąc nie chcąc, godzimy się, bo już śpimy na stojąco. Wyciągamy wszystkie materace z domu i ścielimy sobie legowisko na zewnątrz. Gospodarz objaśnia mi jeszcze dochodzący nieustanny rumor. 30 kilometrów rozciąga się rafineria zaopatrująca 70% Włoch. Ciekawi mnie, co to za rafineria i gdzie myśmy wylądowały. 20 sierpnia. Chyba ci to wyślę, Karolina, wiesz. Budzimy się bardzo wcześnie, ale jest gorąco. Jestem przerażona tą temperaturą, bo co będzie w południe? Kawa. Gospodarz oprowadza nas po swoich hektarach. Oliwki, migdały i jakieś kaktusy z pomarańczowymi owocami. Bardzo kujące. Pojechaliśmy do centrum Syrakuz. Stare miasto, wąskie uliczki. To starożytne miasto. Parkują gdzieś pod 2000-letnią ścianą, co uważam za karygodne, ale robią to tutaj wszyscy. Spacer po starówce, fontanna, kawa, mają kamerę. Pocztówki, Duomo, Muzeum Monet Starożytnych, Święta Lucja. Pamiętam w tym roku w Trapani też taki mur stał. Jest on tak starożytny, że żal go rozbierać, ale zabiera połowie miasta widok na morze, co jest przecież priorytetowe. I sobie myślę, że ta Sycylia, to wszystkie miasta tak właśnie obwarowane były. Zmieniamy lokalizację. Targ skręca nas już z głodu, więc mozzarella, pomidorki i bagietka w parku na ławce. Potem gospodarz stawia nam granitę, mocno lodowe lody, właściwie to mrożone, tłuczone migdały. Przepyszne. Co dalej? Teatro Greco. Wjazd jest drogi, ale wyjmuje jakąś starą legitymację, że pracował w sądzie i wchodzimy. Ucho Dionizosa czy